No i siema, siema, z tej strony żółwidpl. Dzisiaj sobie nagrywamy trzeci odcinek z gry Przygody w Minecraft. <laughs> Zapomniałem nazwy. Przygody w Minecraft. No i dzisiaj jest druga część wybierania się na pustynię po kaktusy, bo są bardzo potrzebne mi. No i nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, łapki w górę. Jeśli wbijecie pod tym filmem, nie wiem, 5, nie, uznajmy, że 6 łapek w górę. Jak wbijecie 6 łapek w górę, to wlatuje kolejny odcinek z tej gry. Trochę sobie ryb połowiłem, ale mam fishing speara prawie że zniszczonego. Więc poszukam sobie sprzedawcy i po prostu pokupuję od niego te fishing speary za ryby. Znaczy nie wiem, czy mi w ogóle starczy. Dobra, będzie mi starczyło na jednego jeszcze. I teraz, aha, dobra, bo on sprzedał, tak. No i dobra, jest fishing spear następny. Kiedyś jak tutaj przyjdę jeszcze, to po prostu sprowadzę sobie, nie wiem, kolejką czy czymś tych wieśniaków tam do mojej bazy. Tutaj w ogóle zginęłem sobie raz, bo kopałem w dół, bo szukałem tego piecyka, bo chciałem sobie ryby przepalić, ale nie wyszło i zginęłem. No i dobra, no i teraz szukamy znów tej pustyni. Nie wiem, pójdę sobie w tamtą stronę. Kurde, będzie trudno do wchodzenia. No nie, dobra, wodospadem sobie podpłynę do góry. Dlatego chcę kaktusy też, bo mi się, tak jak mówiłem, przydadzą do takiego jakby inkubatora. Więc muszę mieć kaktusy. Chyba żeby był jakikolwiek inny barwnik zielony, bo do tego po prostu jest potrzebny barwnik zielony, ale on leci tylko z kaktusów. Po drugie, wtedy sobie też zrobię farmę kaktusów i nie będę musiał co chwilę po nie latać. Bo przecież z mojej bazy tam to mam łódką no z 1000 metrów na pewno, gdzieś tak może, nie wiem. Gdzieś tutaj tak Nie, poczekajcie, gdzie jest moja baza? Tam jest moja baza. No to no, z 800 metrów mam tutaj gdzieś. A jeszcze nie wiadomo, ile będę miał z bazy do w ogóle pustyni, bo jeszcze na pustyni tutaj nie znalazłem. I nie wiadomo w ogóle, ile ja będę miał gdzieś tak z pustyni, raczej z bazy do pustyni. Bym tylko smoka nie spotkał, bo to jest mod Ice and Fire, więc Fire już spotkaliśmy smoka ognistego, a właśnie lodowego niezbyt. I boję się, że... no fuck. I boję się właśnie, że możemy spotkać lodowego smoka. Kurde, ja zaraz zginę, co nie? Dobra, wykopię sobie tutaj węgiel szybko. Boże, węgiel. Kamień. Stawimy crafting. Jeden sobie przepalimy. Dobra. 3 rybki. Dobra. Znaczy nie wiem, czy mi się w ogóle to uda. Czy w ogóle będzie starczyło? No przynajmniej dwie, bo na jedną będzie. A na drugą nie wiadomo. Nie, nie będzie starczyło na drugą. Dobra. Trochę mi się życie teraz zregeneruje i idziemy dalej. O. Kurde, kwiat rośnie na lodzie. Nigdy nie widziałem kwiatka, który rośnie na lodzie. No ale to pewnie zobaczę. No Frost Lily to jest chyba z moda tego na Smoky Ice and Fire. I z tego co pamiętam jeszcze był chyba taki czerwony. Nie wiem, ja sobie te pozbieram kwiatki, bo są ładne. Ale zobaczę, czy w ogóle się da je gdzie indziej postawić. Nie da się. Bo tak to bym sobie do jakiejś klatki zagrody dla dinozaurów bym sobie postawiał. Co najwyżej są lód sobie znajdę jakiś taki gruby, wykopię go, żeby nie topiał. No i sobie postawię. O, jest wioska jakaś tam, tam. Dobra.
O fuck. Ciekawe, czy one biją. Mogę je zebrać. Dobra, to mam pomysł, co ja z nimi zrobię. Bo jak ja nie, no, to mnie biją. Jak będę miał dom, to sobie zrobię taką pułapkę na potwory, że najpierw będą pistony, na nich będzie to i jak będzie noc, to po prostu te pistony będę włączał i to będzie podnoszone tak do góry, żeby mi się zabijały o to. Albo jakąś, nie wiem, farmę zrobię czegoś, potworów i one będą na to spadały. No nie wiem, zobaczę. Ale sobie to pozbieram. Myślałam, że trzeba mieć Silk Toucha, żeby to zbierać. Dobra, 24. Ten lód chyba nie mogę go zebrać, ale nie wiem. O, dobra, mogę. A na tym mogę chyba postawić lilię wodną, raczej lilię wodną, tą Frost Lily. Dobra. W tym wiosce. O, jest następna Frost Lily. O, jest skrzynka. O, fuck. O, diament! O kurde. Dobra, spierdzielam. Nie mam zamiaru z tym smokiem tam siedzieć. Ale jaki fart diamenta mam. I tam jeszcze jakieś samorodki z żelaza chyba były. Dobra, świat się nie wczytuje, mam tu gdzieś mam diamenta. A wiecie, co oznacza diament? Diamond? Że idziemy do nowego świata. Tylko najpierw muszę się trochę przygotować do tego nowego świata. Światu. Dobra, mam iron i silver. Co to jest? Poczekajcie, zobaczę, czy to mogę jakoś tak ten. To się chyba to tak robiło. Silver ingot. A co tam jeszcze mi wcześniej wyskoczyło? Coś wcześniej mi jeszcze wyskoczyło. Nie wiem, dobra, nieważne. I co to jest takie coś jak żelazo, czy... Nie wiem, dobra, zobaczę w bazie, jak już będę. Zobaczę, czy tutaj nic nie ma. Kurde, mogą na tym być syreny.
Nie wiem, co teraz robić. Dobra, mam pomysł. Wezmę to. Na to postawię piecyk. Tutaj wkładam łososie, sugar. Nie, nie mogę tego palić, to też nie mogę palić. Dobra, to sobie pójdę po drewno. Tylko że mnie ten smok nie zauważył. Kurde, wpadłem do wody. Ale mega. O, misiu! Ciekawe, czy on mnie będzie bił. Nie, nie bije mnie. To dobrze. Myślę, bo mi się, że mnie zacznie bić i mnie zabije. Dobra. Drzewo szybko zetnę. Co przyda mi się na łódkę jeszcze. Nie wiem, jeśli teraz nie znajdę w ogóle pustyni, jeszcze chwilkę tak popływam tutaj łódką, jak nie znajdę, no to po prostu płynę do bazy. Nie znalazłem, to wtedy jak już to nie znalazłem kaktusa, ale znalazłem coś lepszego niż kaktus. Czy aż coś lepszego? Nie wiem, no tak... Kurde, mój pies zaczyna szczekać. No nie wiem, no tak pół na pół. Kaktus jest mi potrzebny i to mi jest potrzebne, więc tak w sumie bym nie powiedział, w sumie to samo. Dobra, teraz robimy to tak. Dobra. I mi się to przypala teraz. W ogóle zobaczę na jaki mam ustawiony. Na easy, dobra. Na hardzie nie chciałem, raczej na normalu nie chciałem, bo trochę się boję, że mnie coś tutaj zabije. O, i sobie zjem. Co, ja nie mogę zjeść tego? Czemu nie? To nie mogę tego jeść. O co chodzi? Innych też nie będę mógł jeść? Czy tylko tej nie mogę? No nie mogę ich jeść. To co, ja mam je wyrzucić? Poczekajcie. No. Aha. Dobra, te rozdymki też powrzucam i te clownfisze, bo one mi są niepotrzebne. No ale czemu ja nie mogę ich jeść w sumie? Dobra, no to sobie połowię jakieś... Nie wiem. Aha, tą wędką też raczej fishing spearem też nie mogę łowić. A tym? Aha.
Nie wiem, czy w nocy po prostu nie można łowić, czy o co chodzi. O, teraz mogę. Nie wiem, o co chodzi. No to przynajmniej to tutaj mogę sobie usmażyć. No nie wiem, jak nie mogę, no to trochę słabo. Się boję tak trochę do tej wody zbliżać, bo się boję, że jakiś mi wodny potwór wyskoczy na łeb. No dobra, no cooked fish i co? No i tej też nie mogę jeść? O co chodzi? Może w drugiej łapce muszę to mieć. No nie. Co, ja nic nie będę mógł jeść w ogóle? Ja mam tutaj umrzeć z głodu? No takiego pufferfisha czy mogę zjeść? No dobra, nie będę próbował. To nie wiem. Może sugarcane? Czy cukier w ogóle da się jeść? Nie, nie da się jeść cukru. No to nie wiem. Fishing te speary nie działają. No i nie wiem, o co chodzi. Czy tak po prostu w nocy tego nie można łowić, czy co? No ale się marnuje, co nie? Tak jakby łowił, ale nie łowi. To nie wiem, o co chodzi. No dobra, może tą będę przynajmniej mógł zjeść. Też? Co, mam to wszystko powywalać? O Jezu. No to nie wiem, co ja teraz mam w tej chwili zrobić, jak ja zaraz zginę z głodu. Zaraz się okaże, że to pewnie bug był i powywalałem prawie że wszystkie ryby. Dobra, płynę sobie. Tej skały zobaczyć, czy syren na pewno nie ma. Nie ma.
Co to jest? Tam w tej wodzie, co to? O kurde. Fuck! Dobra, jest pustynia. Ale tu jakieś gówna się zrespiły. I muszę na dzień poczekać w tej łódce. No dobra, no to poczekamy. No dobra, albo nie. Mam inny pomysł. Tutaj szybko podpływam łódką. Zbieram kaktusa i robię run do bazy już. Dobra, jest kaktus jeden. Czekajcie. Aha. Dobra. Coś tam jest. Tam na tej górze, tak po lewej stronie. No co jest z tym kaktusem? O kurde, te zombie już do mnie idą. Dobra, teraz. Elo. Tylko sobie zostawię ten znacznik na yellow. Pustynia. No i tyle. No i skończyliśmy wyprawę, bo mieliśmy iść tylko na pustynię po kaktusy i teraz już do domu, ale co tyle? Co to jest? To jest duże mega. Nie wiem, czy to mnie zaatakuje, czy co. Ciekawe, czy da się tym łowić tak po prostu z łódki. Nie wiem. No, chyba to zepsute. Nie wiem w sumie. Dobra, teraz najważniejsze jest to, że płyniemy do domu już. Wracamy, w domu się zakończymy odcinek. Jak wrócimy, pokażę wam tą roślinę, co posadziłem ją w drugim odcinku, bo w sumie nie pokazywałem jej wam, jak ona urosła najprawdopodobniej. No zobaczymy, po prostu tą roślinę wam pokażę. Kurde, tutaj nie zrenderował się ten. Pokażę wam tą roślinę, no i się pożegnamy po prostu, zakończymy odcinek. I w następnym odcinku już zaczniemy wykluwać dinozaury powoli.
Tak, taki mam plan po prostu, że teraz w czwartym odcinku zajmiemy się trochę dinozaurami. Taki luźniejszy odcinek, a w piątym spróbujemy się przyszykować do tego Twilight Forestu. No i już w szóstym powinniśmy gdzieś iść do tego Twilight Forestu. Taki na razie jest plan. Ale nie wiem, czy on się uda, czy nie. Dobra, mam 400 metrów do domu, więc już nie jest tak dużo aż. Wreszcie wracam. Dobra, tutaj nie przepłynę, więc muszę się tutaj tak okrążyć. Dobra. No fuck. Squidman, ten Squidman, Squid mi wpłynął do łódki. Dobra, jest noc. Ciekawe, kiedy się zrobi dzień, bo nocy nie lubię. No i mówię, wykorzystam te Dragon Eye Speaks, czy jak to tam się nazywa. No, na pewno fajnie. Albo na przykład, nie wiem, na jakąś pułapkę na potwory, że po prostu postawię to gdzieś w lesie, tam gdzie się najczęściej respią potwory, takie miejsce sobie znajdę i tam taką dziurę postawię i tam się będą respiły. Dobra, wreszcie jesteśmy w domu. Postawię sobie te kaktusy tutaj, żeby mi rosły. Idę teraz tutaj. O, dobra, przypaliło się żelazo. O, tutaj mam jedzonko. Dobra, mogę zjeść? No co jest? Albo ja mam zbugowane coś z jedzeniem, albo muszę po prostu sobie zresetować Minecrafta. Nie wiem, zobaczę. No i dobra, no. O właśnie, zapomniałbym. Muszę wam pokazać tą roślinkę, jak ona urosła. Jezu, mój pies znów szczeka.
No i ona jest tutaj, patrzcie, jak się rozrosła. Była jedna sadzonka, co nie? To się większe rozrośnie tutaj. No dobra, więc nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. 6 łapek w górę, następny odcinek. Trzymajcie się. No i cześć.